Witam Was serdecznie, kochani. E, opowiem Wam trochę na temat tej płyty, o tej płycie, o serwerach, tego, tem, tego typu tematy. Wspólnie ze sztuczną inteligencją analizuję, rozpatruję różne opcje, jakie są dotyczące tej płyty głównej. Ta płyta główna jest taka fajna, dlatego, bo obsługuje pamięci serwerowe. W chwili obecnej tam są zwykłe pamięci podłączone, ale zawsze można pamięci serwerowe podłączyć do tej płyty, do granic możliwości obsługiwania e, pamięci poprzez tą płytę. E, płyta jest klasy S, jak wiecie, kochani. E, ma, ma dedykowaną, no, ograniczoną ilość tych procesorów, tak jak już mówiłem, sześciordzeniowych. Tu jest w niej sześciordzeniowy procesor i jest limit, limit, limitowana wersja tych procesorów, że każdy jest szczęśliwcem, który, który każdy użytkownik jest wielkim szczęśliwcem, który taki procesor ma w posiadaniu. Natomiast ta płyta główna, kochani, ma po prostu, ona, powiem wam, kochani, z historii o tej płycie, to tą płytę miał mój wujek. No i natomiast wujek był bardzo zadowolony z tej płyty. Dopiero, mm, żeby się tak nie pomylić, tak w roku dwutysięcznym dwudziestym, poczekajcie, dwudziestym pierwszym, no, w dwa tysiące pierwszym albo w dwa tysiące dwudziestym, e, tą płytę wujek już musiał zmienić, bo zaczęła się, zaczęło się robić coś takiego, że tak, w dwa tysiące dwudziestym zaczęło się robić coś takiego, że no, nie mogła już wejść do systemu, do BIOSa wchodzi, ale do systemu nie może, bo, bo kondensatory nie pozwalają na to. Ma ta płyta, no, bardzo dobre zabezpieczenia, mega dobre zabezpieczenia. E, jest po prostu dobra, bardzo dobra. Można jej użyć jako serwera po prostu nawet. Takiego górnopółkowego, znaczy E, takiego budżetowego można powiedzieć, no bo w porównaniu z serwerami to wiadomo, że ta płyta będzie miała pewne różnice, co nie? Ale jako płyta taka, jako płyta normalna płyta, to jest bardzo wyróżniona tym, że jest klasy S i że obsługuje pamięci serwerowe. Ma bardzo piękną, rozbudowaną sekcję zasilania. To jest też bardzo wielki plus tej płyty. Ma bardzo dobre tutaj radiatory. No i po prostu jest świetna. Jak będzie trzeba, to jeszcze lepsze chłodzenie jej zainstaluję na procesorze. Ale z tym chłodzeniem sobie spokojnie radziła. Oczywiście, że nie ma problemu, ale mogę bez problemu jej zafundować chłodzenie takie jeszcze fajniejsze, co nie? Nie ma problemu z tym żadnego. No i natomiast tutaj, kochani, no ta płyta chodziła bardzo idealnie, tylko po prostu właśnie jak kondensatory przestają już funkcjonować, to włączają się zabezpieczenia w tej płycie po to, by nie uległa awarii, bo kiedy kondensatory już wysychają, to zaczynają źle filtrować energię i wtedy może być awaria poważna, ale natomiast e, płyty klasy S mają dobre zabezpieczenia właśnie nawet na, na sytuację taką jak kondensatory. A że ta płyta chodziła ponad dziesięć lat, ona chodziła jakieś dziesięć, ma ko, koło piętnastu, ponad piętnaście lat ta płyta, natomiast chodziła tak intensywnie dużo e, ta płyta przez dziesięć lat. Ponad dziesięć lat, spokojnie. No i tak na tej płycie głównej były tak edytowane różne fajne gry komputerowe, mm, teledyski na YouTubie, tego typu rzeczy. No. No i też dużo gier było. No. No i na gry właśnie można powiedzieć naj, najwię, największą moc płyty wyciągają obliczeniową. Eee, no wujek tak dużo nie grał jak ci gracze, co grają na co, codziennie. No ale w weekendy wujek lubił sobie pograć to w ten sposób, tak można powiedzieć, w weekendy, tak trochę w tygodniu, ale nie tak od deski do deski jak gracze. No i ta płyta główna bardzo dobrze funkcjonowała ponad dziesięć lat, później zaczęła się zatrzymywać przed wejściem do systemu.
No po prostu no, próbuje się system zainstalować i ona po prostu się zatrzymuje, taka pauza się robi. I tak samo jak system by był już zainstalowany, przed, przed załadowaniem systemu również też będzie pauza. Po prostu już wtedy, kiedy system się instaluje, płyta wchodzi na wyższe częstotliwości i wtedy już te kondensatory nie są w stanie tej, tego zapewnić procesorom, układom na płycie głównej i dlatego nie może pójść dalej. Że po prostu, kochani, e, tu właśnie czekam na odpowiedni czas. E, wezmę lepsze ujęcie. Czekam, kochani, na odpowiedni czas, żeby się tą płytą zająć. Um, zmienić te wszystkie pięćdziesiąt kondensatorów. Tam będzie około pięćdziesięciu kondensatorów. Um, tylko to jeszcze nie w tym czasie, bo muszę tak robić wszystko, no wiecie, kochani, według takiego ustalonego e, harmonogramu. Wszystko po kolei, według kolejności. No i po prostu chodzi o to, że ta płyta jest super. Ja tu zrobiłem po prostu taki już pulpit nad łóżkiem. No. I na tym pulpicie tą płytę będę robił sobie tak na luzie oczywiście, na pełnym luzie, wspólnie ze sztuczną inteligencją. No i po prostu, kochani, jak już zrobię tą płytę na dużym luzie, no to będę już wtedy ją testował, sprawdzał, patrzył, jak ona funkcjonuje. Wujek się z tej płyty bardzo cieszył i trudno było się wujkowi z tym pogodzić, że ta płyta się zatrzymuje. Nawet byłem, tam jest na filmie YouTube'owym wcześniej wiele odcinków. Ja wiem, to był rok dwa tysiące dwudziesty chyba wtedy, jak ja byłem u wujka wtedy i sprawdzałem testerem zasilacz. No, takim podstawowym testerem, to nie był jakiś kosmiczny tester, tylko taki podstawowy. I tam tą płytę obsługiwał Hiftek. Zasilacz taki z górnej półki, że ta płyta dobrze miała, jeśli chodzi o zasilacz, że po prostu w sposób naturalny się zużyły po prostu kondensatory, że kochani wiecie, po prostu tego typu kondensatory dłużej wytrzymują od tych zwykłych, ale również one też ulegają zużyciu. Wujek natomiast wyłączał, wyłączał wiatraki w obudowie, jak był okres taki jesienno-zimowy. Dopiero jak już wiosna była i no, zaczął wujek zauważać, że się robi bardziej ciepła obudowa, To wtedy włączył ten wentylator z tyłu, który wyciągał powietrze ciepło z płyty. Komputer stał na podłodze, to wujek stwierdził, że może tak być. No i oczywiście mogło tak być, on sobie ładnie pracował, nic się nie działo, tylko oczywiście kondensatory mogły mieć już trochę przyciepło. No i dlatego po dziesięciu, po dziesięciu, jedenastu latach, tak ja wiem, dziesięć jedenaście lat, coś koło tego, może dwanaście, ta płyta funkcjonowała bardzo pięknie. No, później już wujek zaczął sprawdzać procesory, sprawdzał, czy to nie jest kwestia procesora, sprawdzał później pamięci wujek, zaczął wujek ku-, kupywać duże ilości pamięci różnych typów, to znaczy to są takie dobre pamięci dedykowane do, do tego, do tej płyty. No, tyle, że właśnie wujek zobaczył, że ani pamięć, ani procesor, no okazuje się, okazuje się naukowo twierdząc, że to po prostu, kochani, kondensatory. Rozmawiałem na ten temat i okazuje się, że to mogą być kondensatory. Może nie wszystkie, tylko pewna część tych kondensatorów, która jest najbardziej obciążona, to najprawdopodobniej te przy sekcji zasilania. Ale już jak będę zmieniał, to kompletnie wszystko zmienię. Tak powinno się robić. Już najlepiej wszystko zmienić. No. Tu jest takie właśnie stanowisko pracy. Przygotowuję już do zmiany kondensatorów, do pracy przy tej płycie. Tylko oczywiście to jeszcze nie w tym czasie. No jeszcze nie jest to ten czas. Ale jak już nadejdzie ten czas, to właśnie tutaj będzie takie stanowisko, jak już widzicie, kochani, do zmiany kondensatorów przy tej płycie. To jest super płyta, tak jak już mówiłem. Bardzo się cieszę, że ona obsługuje pamięć serwerową, że klasy S, że ma tak bardzo pięknie rozbudowaną sekcję zasilania. To jest bardzo piękny projekt tej płyty, bardzo piękne dzieło producentów. Ja gust-, bardzo gustuję w płytach głównych Intela, ale płyty A M D też bardzo mi się podobają, tak mniej więcej jak ta. Mam jeszcze F X-a, e, płytę główną A M D, która też jest super po prostu, ale ta się wyróżnia tym, że obsługuje właśnie pamięć klasy C, pamięć serwerową. No, że po prostu, no kochani, no wiecie, po prostu będzie super, jak już nadejdzie ten czas zmiany tych kondensatorów. Wtedy, kochani, jak już będzie ta płyta gotowa, w pełni funkcjonalna po zmianie kondensatorów, to będę myślał nad jakąś mega fajną obudową dopasowaną do tej płyty.
No. Już jeden komputerek jest zrobiony. Tam jest komputerek, który jest też super. On pracował w serwerowni Securexa. Tam w Securexie mam wielkich przyjaciół, tak samo. I tam właśnie ten komputerek dostał tak, jak to można powiedzieć, drugi awans. Ten komputerek też jest bardzo cenny, ceniony dla, i jest na stanowisku. Na razie jego, jedno, jego jedno z zadań to jest programy dźwiękowe, odzysk danych ewentualnie. Na razie ma takie dwa, dwie funkcje. No, kochani, no, natomiast tamten komputerek jest też bardzo mega fajny. Też ma programy dźwiękowe, do prac, służy do jego funkcja. Funkcje to są właśnie tak samo odzysk danych i funkcje dźwiękowe. I jeszcze pierwsza, pierwsza funkcja, którą pierwszy priorytet tamtego komputera to jest taki, że po prostu jak coś bym zrobił, skonstruował fajnego, to byłoby testowane właśnie w tym komputerku. On ma tu boczek ładnie otwierany, tak fajnie się go otwiera. Jak, jak, jak drzwi od samochodu, czy klapy od boga, od, w samochodzie, tam gdzie silnik jest, ale bardziej jak drzwi od samochodu pasuje. Otwieram tą klapę i tam sobie mogę swobodnie coś podłączyć do niego, coś co po prostu zbuduję, wyprodukuję, wiecie, kochani. No, że więc, kochani, moi drodzy, um, tak to właśnie wygląda. No i po prostu tu jest obudowa leciutko zmodyfikowana, zrobiłem takie drzwiczki. No. A do tego komputerka obudowę chyba kupię po prostu. Się tak zastanawiam, ale raczej kupię fajną obudowę, nie będę żadnej tam e, chyba do niego dostosował. Praktycznie on ma obudowę, ale ona nie wszędzie pasuje. Ta budowa, w której on był ostatnio, to bardziej pasuje do takiego klimatu piwnicowego. Ale skoro już ten komputerek nie będzie w piwnicy, no to znajdzie się tu.
I prawdopodobnie kupię obudowę taką, jak ta jest, lub bardzo podobną do tej. I sobie stanie obok tego komputerka. Że tu będą dwie identyczne obudowy, jakby mi się udało taką kupić, powiedzmy. O. Nie wiem, czy mi się uda, bo to ta obudowa była kupywana ponad pięć lat temu. Z tego, co może pamiętacie na wcześniejszych odcinkach, to będzie tak sześć siedem lat temu, coś koło tego. No. Że gdybym trafił taką obudowę albo podobną, to w identycznej obudowie stanie tu taki komputerek. Tu jest komputerek F X. No i natomiast tu by był identyczny komputerek, w-, tylko w-, z pewnymi różnicami. I natomiast by, jakby się udało, to by był w takiej samej obudowie jak ta, albo w bardzo zbliżonej obudowie do tej. No. No i po prostu, jak zauważyliście, kochani, będzie fajnie, szykuje się fajny temat w ogóle. Za jakiś tam czas, jak już nadejdzie czas zrobienia tego komputerka, to pokażę wam właśnie, jak to się będzie tu odbywało. No, tylko oczywiście jeszcze nie w tym czasie, a dopiero za jakiś czas. No dobra, zob-, spójrzmy na wilgotność. Tam mamy czterdzieści procent wilgotności, a, a tam w urządzeniu, które pochłania, już jest o tyle wody, połowę pojemnika. Od samego początku, jak kupiłem to urządzenie, to można powiedzieć, że tak, jeśli się nie mylę, to w ciągu dwóch tygodni połowę pojemnika się, połowę pojemnika się uzbierało. No, że tak to tutaj właśnie wygląda, kochani. Tak to się ładnie tu reprezentuje.
Że, kochani, po prostu chciałbym to już robić, ale jeszcze nie nadszedł odpowiedni czas, by to robić. Tak jak już mówiłem, kochani, muszę trzymać się takiego harmonogramu, takiego, nie wiem, czy na harmonogramu, czy układu zajęć planowych, co jest w którym czasie no, robione, wypełniane, wiecie. No i tak oczywiście pokażę wam większą panoramę ty tego widoku. I tak, kochani, po prostu powoli, stopniowo wszystko realizuję. A teraz jest w kolei rower do, od, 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 jak to można powiedzieć, do serwisowania. Będę odrestaurowywał części, które ma obecnie, to o czym mówiłem, i będę odkładał do e, miejsca, w którym one będą. W szafie będą koła i być może, że tam zrobię taką gablotkę na te części, taką półeczkę po prostu na dole. No. Na dole w tej szafie i będę mógł wtedy tam sobie do tej szuflady wkładać właśnie te akcesoria rowerowe. No, no, to to to, czym się chciałem właśnie z wami podzielić, kochani, pokazać, powiedzieć, wytłumaczyć. To już tego dokonałem teraz. I teraz tylko trzeba po prostu czekać na odpowiedni czas, kiedy przyjdzie na to, by się zająć tym tematem. Tej wspaniałej, super fajnej płyty, która obsługuje pamięci serwerowe, jest klasy S, ma świetną sekcję zasilania, bardzo ładnie chłodzoną. No. Oczywiście jeszcze będę zainteresowany zmianą thermal, thermal padów pod tymi sekcjami zasilania, to znaczy tutaj będą dwa thermal pady, tu będzie też thermal pad. No, że będzie bardzo fajna, ekstra robótka przy tej płycie głównej. Jest super po prostu. No, świetnie. No dobra, czas upływa, teraz o godzinę szybciej upływa czas. No, dzisiaj podróżowałem samochodem.
Że dopiero jestem od niecałej godzinki. Ale właśnie o tym myślałem. O tym myślałem właśnie w trakcie podróży. No. A, a kiedy nadejdzie ten czas zrobienia tej płyty? Ale jeszcze nie nadszedł ten czas, ale myślę, że niedługo nadejdzie. Będę sobie powolutku, jak już mówiłem, zmieniał te kondensatorki. I będzie fajnie. Dobra, no to hejka w klimacie w klimacie serwerowym. Temat był płyty serwerowej. To hejka, kochani, pa.